Witam Was, drodzy widzowie. Widzę, że trochę się przedłużyło to moje, zaraz wracam, więc kończymy to, co zaczęliśmy. <clears throat> Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze skończę. Jeszcze jest godzina, taka mniej więcej, żeby skończyć. A raczej to nie potrwa tyle, no ale dobra. Zaczynamy. Trzeba się chwilę rozgrzać, rozprostować nogi, no i zrobić idealny skok w dal. No i zobaczymy, ile tym razem skoczymy. Hmm. Moim zdaniem nieźle. Powiem tak, jest dobrze. Bardzo dobrze. Tylko żeby tak skoczyć jeszcze w drugim i trzecim, to by było dobrze. A żeby było bardzo dobrze, to muszę mieć bardzo dobry stój. A na razie mam tylko dobry. Więc to jest pewna wada. Hmm. Na bardzo dobry jeszcze mnie nie stać. Ale mam na razie dobry i to mi wystarcza. Hmm. sto trzynaście. Nie jest źle. Powiedziałbym, jest bardzo dobrze. Teraz tylko skoczyć tak sto czternaście, sto piętnaście, coś w tym stylu. I mamy dwunaste miejsce gwarantowane. Ale jak widzę, takiego miejsca raczej nie będzie. Bym musiał chyba doskoczyć do tamtej niebieskiej linii. Tak mi się wydaje. Ale tak nie było. Jest sto sześć, jest rewelacyjnie, beznadziejnie. Tak, jak myślałem. I tak wyglądał. I tak wyglądała, mm, tak jakby... Co to było? Yy, chyba normalne. Czy zaraz zobaczymy. To były loty narciarskie. Tak wyglądały właśnie loty narciarskie w skokach narciarskich. No tak, dobra. Teraz zaczniemy sobie zawody drużynowe. Wybierzemy sobie nie ciebie. Tak, ciebie. I zamiast zamiast jakiegoś czwóraska, no to na przykład tego Łukasza. Dobra. No i startujemy. Chociaż lepsze mają Niemcy chyba. Chciałbym być w takiej dobrej drużynie, żeby my wygrywali cały czas. Mniej więcej. Polacy są dobrzy, lecz nie za dobrzy. Mm, jednak wyciągnę mojego. A jednak do Niemców dam. Chociaż Polska, Niemcy. Polska, Niemcy. Polska, Niemcy. Lepsze są Niemcy. Jednak.
Kurde, znowu do Polski wziąłem. Nie, jednak chcę do Niemiec. Mm. Chyba nie mogę dać do Niemiec. Ojej, oj. No to nic. Będziemy walczyć za Polaków. No, nie za dobrze, ale przymknijmy na to oko. Weźmy sobie trening u mojego Jedi'a. No i startujemy w... Mm, w tym, w skokach drużynowych. Nie wiem, ile to jest, chyba z pięć albo z cztery, coś takiego. Z, nie wiem, coś mi się tak wydaje. No i po, po, po zabawie. Muszę skończyć, skoczyć jak najwięcej, żeby nasza drużyna nie... Żeby moją drużynę nie zawieść. Dobra, ile skoczyłem? Skoczyłem sto szesnaście. Hmm, czy ja wiem? Może to źle nie jest. No tak, źle to nie jest na pewno. Mm, zajmuję drugie miejsce z naszej takiej małej ekipki, ale dalej jesteśmy za... To są, nie wiem, Austriacy. O, nawet Germancy słab-, słabiej skoczyli. Dobra. Czyli Austriacy. Hmm, dziwnie. No zobaczymy. Dobra. Ponownie skaczemy. Teraz już na ryle. Bardzo szybka jest ta skocznia i dlatego mi się podoba na razie. Już widzę, że słabiej, ze sto będzie tak mniej więcej. sto... sto trzy, wow, słabiutko. Teraz zajmiemy jakieś słabe miejsca. Tak jak widzę, ostatnie zajęliśmy. No, Wojciech Skupień się nie poszczycił tutaj. Wtopił naszą drużynę na bank. No i w takim oto stylu przegramy. Nie zajmiemy tu nawet chyba trzeciego. No jejku, ja też wtopiłem chyba. Nie. Ja dobrze skoczyłem. Mm. Ujdzie. Ujdzie w tyle, ale ujdzie. Dobrze. Trzynaste. A wy? A jednak. No nie takie złe, nie ostatnie. Przed, przed, nie. Raz, dwa, trzy. Trzy miejsca od końca. E tam. Czyli tak, Polska zajmuje pio-, piąte miejsce. No, nieźle, ani niedobrze. No, przynajmniej mamy lepszego sponsora. Oferuje nam więcej pieniędzy. Ile miało być? sto tysięcy. Mam trzydzieści siedem tysięcy. Trenuje nas bałwan, więc nie, nie chcę bałwanu. Dobra, następna, następna skocznia. Tam było chyba z dziesięć tych skoczni. No, czyli na dwie tury to będzie rozdzielone na pewno.
Dobra. <clears throat> No na pewno wypadnę tu nawet chyba najgorzej, powiem tak, bo mamy nienaszwajcowane, czy jednym słowem nienawoskowane moje narty. Wow, wreszcie telemark. Chociaż drapałem się po nodze, nie wiem jak to wyszło. Wow, dwunaste, dobra. No ale nasza drużyna nie za dobrze zaskoczyła. Jak zwykle bierz Polaków i już masz pecha. No dobra. Tak jak to na normalnie wygląda, że zawsze na drużynowej zajmujemy prawie ostatnie miejsce, no to tu nie może być inaczej, nie? No nie! To żem spieprzył jednym słowem. <laughs> No, teraz ja się odpłacę drużynie i będzie najlepiej. No po prostu cudownie. Jestem ostatni. I nie skaczę. A nie, skaczę. Czyli, że to nie, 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 nie ma kwalifikacji, tylko jest ogólnie, ogólnie. Ale to nawet w pierwszych trzeba dobrze skakać, żeby się zaliczyć. Dobra, taki mini telemark, coś powiedziałbym tak. Ale lepsze, lepsze noty przynajmniej. Hmm. No nie za dobre. Polska na szóstym. Hmm. Nie jest dobrze. Powiedziałbym tragicznie. No ale dobra. Trening gówno. Lecimy dalej. Nie szwajcuję. Nie woskuję, jednym słowem. Nart. Nie chcę na razie wydawać kasy na szwajcowanie. Dobra. Zobaczymy, jak ta skocznia spisze się. Bo ja sądzę, że tu... Dobra, to ona nie... A, już mi się podoba. <laughs> Czasami przy, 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 przy tym mi laguje. Zlaguje, więc... O, Wojciech Skupień. Dobra, zobaczymy naszego skoczka wybitnego. On ma... No jest, on ma słabe. Znaczy narty dobre. Ubranko chyba dobre. Kask też chyba dobry, coś takiego. Nie, no, dobrze skoczył. Tylko nie doleciał do niebieskiego. Ile ma? sto dziesięć, sto dwanaście. Mam chyba lepszy albo gorszy nawet od skupienia, ale jednak, o, mm, nie za dobrze. Hmm. <clears throat> Jak my się zakwalifikujemy do pierwszej trójki, to będzie dobrze. Za wcześnie. Mm.
Dobra, jest telemark. Wow. Hmm, czyli dobre noty jednym słowem. No, Małysz dobre noty nam przywiózł. No ale nie takie jak na przykład Germańczyk, nie? Albo i Japanek. Zawsze musi być jakaś osła. Znaczy... Co to było? Yy, owca ofiarna chyba coś takiego. Hmm. Czy tam jakiś... Yy, skarpeta przy nodze. <laughs> Tak sobie wymyśliłem. Czy jednym słowem taki... Mm, pryszcz na dupie. Takie gówno. No czyli jednym słowem mm, jakaś, jakiś słaby gracz w naszej drużynie. Wow, dalej szóste. Nie jest za dobrze. Nasz rekord to jest piąte miejsce, które dalej utrzymujemy. Nie, szóste jesteśmy. Oj, oj, oj. Jak się źle wystartuje, to się źle kończy. Tak to się wiewa. O, Chinczol. Dobra, trening i ruszamy na następną skocznię, jaką jest Hakuba K dziewięćdziesiąt. Nie wiem, co to za skocznia, szczerze, mnie to nie obchodzi. Ważne, że lecimy ponownie. No, to już widzę, że niskie noty będą i niskie loty w ogóle. Bo niska skocznia w ogóle. O. Hmm, hmm, hmm. Muszę się ocknąć, bo normalnie. E, dobrze nawet. <laughs> Po sto trzydzieści goście mają. No pięknie, to ja jestem na dwudziestym siódmym miejscu, no to jeszcze lepiej. Hmm. Hmm. Dobra, szybko, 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 szybko. Wow. No dlaczego mi nie wyszedł telemark? Głupi, głupi. Ja, sto trzydzieści dwa. Dalej niskie miejsce. Hm. Przynajmniej nie byłem najgorszy. Hm. Ale Wojciech Skupień mi był lepszy. Nie wiem, jak on to zrobił. Ma cheaty. Hm. Hm. Jedni mają po dwieście sześćdziesiąt, czyli dwa skoki po sto trzydzieści musieli oddać. Bankowe. Ojejku. Och. No to żem spalił. Nie za dobrze to wyglądało. <clears throat> Ech. Które? Piąte. Nie no. A, to dlatego. siedem, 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 pięć, pięć, pięć. Wyraźna przewaga piątek. Młodzin. Nie, ja nie chcę młodzinów.
Mm. Bischofshofen. Bischofshofen. Dobra. Zobaczymy jak teraz. Hmm, mieszanka woskowa jest zero zero. Czyli jednym słowem noty będą zero zero. Yy. To było złe wybicie całkiem. Żeby zrobić tego, musisz stracić trochę metrów. Dobrze, to były kwalifikacje tylko i się nie biorą do... Wow, wszyscy skoczyli źle. Hm? No to znaczy, że to ten skok był bardzo dobry, jak tak wszyscy skoczyli źle. Chociaż pewnie oni też olewają, że to są tylko kwalifikacje. No ale przecież telemarka walnąłem, o, o. No ja cię kręcę, no i weź takie opanuj takie noty, takie loty w ogóle. Jak tam cię przekręca na prawo, lewo. Skośno, prawo, o, super. Lepsze noty. Hmm, prawie podobne do Małysza. <laughs> No żart. Hmm, tu nie lądują już tak po dwieście sześćdziesiąt, tylko po dwieście czterdzieści. Więc widać, że ta skocznia, no widocznie jest niższa. No, no bardziej prawo. No zrobiłem tak, jak mi ta myszka po, po prawej stronie mówiła, no ale to nie wyszło. No to gorsze na to mam. Ale mniej więcej na czternastej po pozycji się utrzymałem. No i skoczyłem lepiej od tego Roberta Matejka. A ten Wojciech teraz skoczył najgorzej. Mm. Wow, zajęliśmy drugie miejsce. To jest jakiś cud. Szczerze. Czucz, czucz. To jest czucz. Finlandia najlepsza. Aż muszę zobaczyć, która to jest Finlandia potem. A za nimi Japan, Austria, Germany. Germany też nie, naj, nie najlepsze. Hmm. Dziwne. I prawie ich dogoniamy. Dobra. Trening. Japończyk, no to bierzemy go. No i lecimy dalej. Hmm, hmm, hmm. Aha. Dobra. No szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Zobaczę, ile jest teraz, ile jest jeszcze do końca.